Witam Was.
Witam Was.
Dzisiaj kolejny temat. E-maile.
Tak, dzisiaj troszeczkę o e-mailach chciałem Wam powiedzieć, ponieważ zdarzają się różne dziwne sytuacje, jeżeli chodzi o te e-maile. Jest kilka rzeczy w sumie do omówienia. Zacznijmy sobie od tego, jeżeli ktoś nie dostał odpowiedzi, to radzę mu sprawdzić spam, ponieważ moje e-maile już zaczęły dochodzić do mnie informacje zwrotne od różnych z Was, wpadają do spamu. Ciekawe, nie? Dostałem, tak można powiedzieć, ustawione jako spam przy niektórych skrzynkach. Jeżeli napisaliście mi maila i ja <laughs> nie dostaliście odpowiedzi, oczywiście zaznaczam tą odpowiedź, czasami trzeba poczekać 2, nawet 3 tygodnie. Ja się też nie rozdwoję z tym wszystkim, żeby to odpisać. Bywa tak, że ta odpowiedź wyląduje w spamie i wtedy możecie jej nie znaleźć. Ja już znalazłem też od niektórych z Was wiadomości, które do mnie pisały, też w spamie. Tylko problem jest taki, że ja, kurczę, no tego spamu zapominam sprawdzać, a tam raz na 30 dni się wszystko usuwa. I może być tak, że coś do mnie rzeczywiście nie dojdzie. Ale do tego, co wszystko do mnie doszło, to zawsze odpisywałem. W sumie miałem dalej w planach odpisywać, ale coś wam za chwilkę pokażę, co mnie w sumie ostatnio troszeczkę zastanowiło, czy to w ogóle jeszcze ma sens, ponieważ sami kiedyś mówiliście, żebym ustawił sobie w e-mailu coś takiego, że za odpowiedź załóżmy 5 zł. Ja tego nie zrobiłem, ja zrobiłem coś innego. Ja zrobiłem taką możliwość, że za to, że coś do mnie napiszesz, to możesz mi coś przekazać, jakąś powiedzmy darowiznę, coś takiego. Nie ustalałem żadnej kwoty absolutnie. Zaznaczyłem też w tym, że pomimo tego, że tego nie zrobisz, możesz dostać odpowiedź. Napisałem możesz, bo czasami zdarzały mi się jakieś durnowate pytania, na które nawet nie miałem ochoty odpisywać, dlatego zaznaczyłem możesz, ale jak na razie odpisałem na wszystkie. To było po prostu dla mnie takie zabezpieczenie, żebym nie musiał na wszystkie e-maile odpisywać, jakby mi który rzeczywiście był za głupi, żeby odpisać, bo zdarzył mi się nawet e-mail, pytania na przykład, ile centymetrów mam w spodniach. No co to kogo <laughs> interesuje? No ludzie, ja mam odpisać na takiego maila, no co mam tam odpisać, no?
Bardzo przepraszam,
Że mam do kolana?
ale ten ludzi, którzy pisają to, wy jesteście chorów na głowę, naprawdę.
Także takie rzeczy mi się już też zdarzały, dlatego zaznaczyłem tą opcję, że może odpiszę, jak nie będzie żadnej wpłaty, bo zrobiłem to na tą wpłatę tak jak prosiliście. Odzew, jeżeli chodzi o tą wpłatę, to powiem Wam, jest taki, że wygląda to może, że 1% wpłaca rzeczywiście coś na to. Reszta ma to gdzieś, reszta nagle cudownie Wszystko im przeszło. Już nie mają żadnych pytań. <laughs> Tyle wam jest to warte. Ale teraz można to powiedzieć inaczej. Dlaczego pytacie mnie wtedy o to? Ale nie, zrobimy inaczej. Najpierw wam pokażę, co dostałem, a później powiemy dalej. To jest komentarz, który ostatnio nam wpadł. Przeczytam wam, bo może obraz się trzęść i możecie go do końca nie widzieć. Ktoś tam napisał coś o odpowiadaniu, żebym wszystkim nie odpowiadał, że to jest po prostu nie do osiągnięcia, żeby wszystkim odpowiadać. Na to przyszedł taki komentarz. Przecież Sebastian wcale nie odpowiada na niczyje pytania, a przynajmniej nie za darmo. Spróbuj zadać mu jakieś pytanie, wysyłając do niego mail, a to natychmiast otrzymasz elektroniczną informację, żeby wpłacić pieniądze. Dostajesz informację tak, rzeczywiście, ale dostajesz informację, że możesz, ale nie musisz. Jego cały kanał to, no, przygaszam światło, to żebranie o pieniądze, a przecież to dzięki nam zarabia na YouTubie od dużej ilości reklam. Tak, bardzo dużej ilości reklam, gdzie wypłacają naprawdę marne grosze i połowy filmów jeszcze blokują, także różnie to z tym bywa. Wyłączają całkowicie monetyzację na niektórych filmach, wystarczy jedno słowo walnąć i już jest po filmie. Powinien być nam za to wdzięczny, a nie wyłudzać coraz więcej. Nie wiem, kto tu gdzie cokolwiek wyłudza, bo ja nie wyłudzam nic, zawsze jest wolna wola, nic nie musicie. W pewnym momencie po prostu przestanie kanał istnieć i będzie święty spokój z tym. Także nikt nic nie wyłudza. Ja na pewno nie będę o to płakał, bo ja tą wiedzę mam i to jest moja wiedza, a czy ja się z nią z kimś podzielę, to jest moja dobra wola. Przecież nie on jeden ma kanał, ale miliony innych osób i jakoś nie widzę, by tacy chytrzy jak on wstydziłby się. Dobrze, i teraz do tego ostatniego zdania, jeżeli jest tyle innych kanałów, to czemu nie idziesz tam, czemu nie zapytasz? Kurs o jadalnych roślinach 1500 zł. Kurs o roślinach, innych ziołach, jedna część, 2000 zł. Kolejny kanał, który ma na YouTubie. Uuu, co za ceny, nie? A ja to przekazuję za darmo w filmach. Pokazuję to, gdzie inni nawet nie prsną kawałka o tym. Bo po co by to mieli zrobić, jak mogą ludzie przyjechać do nich i zrobić kurs za grubą kasę? Ja to dobrze wiem, ja tego sam też nie wiedziałem, ale przyjechali ludzie, którzy mi powiedzieli, co, ile, gdzie kosztuje. I wtedy się złapałem za głowę. Pisz śmiało, pisz, czekaj odpowiedzi, zobaczymy, czy ci odpiszą. Raczej nie będziesz miała za dużej szansy. Jak nie wpłacisz porządnej kwoty, to nie dostaniesz. A niektórzy mają nawet stawkę za e-maila 50 zł sobie życzą za jedno pytanie. Tak już też widziałem. Wróżki internetowe, które tak są popularne tutaj na YouTubie. 5 zł jedno pytanie, inaczej możesz iść, które ci wywróżą z kart cokolwiek.
Ja nie miałem żadnej stawki. I w tym momencie zastanawiam się, czy całkowicie nie usunę tej informacji, żeby jeszcze w ogóle jakie pytania można było zadawać. Skoro już takie sytuacje są, dlatego ja nie prowadzę żadnych kursów, dlatego ja nie sprzedaję żadnych ziół, dlatego ja nie mam żadnego sklepu, żeby mi takie rzeczy nie można było zarzucać. Tak jak tutaj właśnie to. I w tym momencie zastanawiam się, czy tego całkowicie nie wykasuję, że już po prostu nie będzie możliwości kontaktu ze mną przez maila. Bo ja nie mam nigdzie w klauzuli napisane z YouTube'a, że ja muszę poświęcać mój prywatny czas na to, żeby teraz innym odpisywać za darmo rzeczy. Czemu ja mam mój swój prywatny czas na to poświęcić? Który tak robię już 2 lata poświęcam i przez to nie mam czasu nawet dla niej. Bo siedzę i wam odpisuję i później dostaję takie coś jako dziękuję. Teraz na dodatek osoba ta napisała ten komentarz po 24 godzinach pod tym, jak napisała na maila.
<laughs>
Teraz ja tego maila znalazłem. Poszukałem go. Było ponad 300 maili przed tym mailem.
I to jest super pisane tam. Ja rozumiałam wszystko.
I teraz jeszcze wam pokażę tego maila, co napisała dokładnie, żeby było śmieszniej. Bo to już naprawdę. I oto jest ten e-mail. Dzień dobry, panie Sebastianie. Tak był screenshot, widzieliście tam chyba, bo 15 godzin wcześniej, to jest e-mail przedwczoraj, żeby nie było. Dzień dobry, panie Sebastianie. Znalazłam ciekawą, wyglądającą roślinę o pięknym kwiatostanie. Rosną one na pobocze, okay, drogi, w trawach i drzewach. Nagrałam ją kamerą i wysłałam do pana z prośbą i nadzieją, że ją pan rozpozna i powie mi o jej właściwościach. Pozdrawiam serdecznie. Okej. I na co ja mam odpowiedzieć? Gdzie jest to zdjęcie? Gdzie jest ten film tego? No i takie e-maile dostaję. I jak teraz mam na to odpowiedzieć? No moja kula magiczna się zepsuła, no sorry, no nie widzę tej rośliny. Jest w serwisie. Żadnego załącznika, żadnego zdjęcia, żadnego filmu. Nawet nie jest opisana, jak ta roślina wygląda, tylko że sobie rośnie gdzieś na poboczu. No fajnie, super, top. <laughs> I oto całe wielkie halo. Pisząc do kogoś maila, trzeba się nauczyć tego maila pisać najpierw jeszcze, a nie zapomnieć wysłać najważniejsze rzeczy. Jak tak można? I później jeszcze mi się zarzuca, że ja nie odpisałem. Odpisałbym. Za tydzień, 2, 3, zależy, jak mi wyjdzie z czasem. Powoli bym odpisał. Ja te maile wszystkie przechodzę, przeczytuję, przerabiam. I bym odpisał. Jakbym znał, bym odpisał. Jakbym nie znał, napisałbym, nie znam, koniec. Zawsze jeszcze istnieje coś takiego jak atlas ziół, który również można sobie kupić. Już pokazywałem parę razy. Ja też tak z atlasem się musiałem uczyć na samym początku i sprawdzać, bo skąd bym to wiedział.
Także tak to wygląda, jeżeli komuś się daje palec, to ci później oderwą rękę. I to będzie taką nauczką dla wszystkich innych, którzy są za dobrzy do tego świata i dają za dużo rzeczy za darmo, za nic, to później będziecie tak sponiewierani jak my za to. I to nie jest pierwszy taki e-mail, no to się tam zdarza, że wcześniej, o tam wyłudzasz, wyłudzasz. Ale co ja mam wyłudzać? <laughs> To jest moja wiedza, ja się tylko z nią dzielę z wami. Ja równie dobrze mógłbym robić kursy i kasować za to taką grubą kasę, że naprawdę tak inni robią. Robią inni. Patrzyłem kursy, oglądałem sobie kiedyś kursy ziołolecznictwa z takiej dosyć porządnej, można powiedzieć, branży. No, to tak nie schodziło poniżej 3000 zł za jeden kurs. Nie schodziło, bo i po 5, po 6 tysięcy nawet widziałem.
I ile godziny kurs wy macie tam? Na ten pieniądze, na ten kasa.
Tu jest kurs, który trwa u nas nieskończoną ilość godzin. I nikt nie przekazuje tylu informacji, aż to tyle. A jeszcze inną rzeczą jest, bo jeszcze było napisane, że jest dużo różnych innych kanałów. Dobra, tylko który kanał jeszcze ma tyle jajec, żeby teraz pewne rzeczy na sobie sprawdzić, że rzeczywiście to tak działa.
To znaczy, testujemy na nasze ciała.
Bo my sami jesteśmy wtedy królikiem doświadczalnym, sami przeprowadzamy pewne eksperymenty, które mogą nam niekiedy dosyć porządnego uszczerbku na zdrowie nawet dać. Tego już mało kto zrobi, bo większość robi kopiuj wklej z internetu i wysyła dalej. Ale też, żeby jeszcze pewne rzeczy posprawdzać na sobie. Oczywiście wiadomo, to nie zadziała na wszystkich identycznie, bo każdy z nas jest inny. Ale pomimo tego, jednak myśmy coś tutaj już sprawdzili, nim żeśmy to puścili w eter. Czy to rzeczywiście tak jest, czy to tak nie jest. Wiadomo, są i uczulenia na pewne substancje, tego się nie da ominąć. Dlatego zawsze trzeba ostrożnie ze wszystkim. Już kręciłem o tym kiedyś film. To nie jest takie proste. W każdym razie tak to wygląda. I zastanawiam się, czy rzeczywiście nie wykasuję całkowicie możliwości mnie jeszcze kontaktowania przez jakikolwiek e-mail. Będę miał więcej czasu dla żony, bo to mi naprawdę się nie opłaca. Według rozumowania tej pani jestem chytry. No to ja będę teraz taki chytry i to całkiem wywalę. I co wtedy?
I też jest możliwość komentarza później. To znaczy, wy nie macie później ani możliwość nadajecie komentarze. To jest to, co wy chcecie. Ja myślałam, wy lubicie, dajecie komentarze.
Plus dodatkowe są bardzo duże kanały, też na innych języków, co ja oglądam. Tam w ogóle nie są bardzo duże komentarze.
Tak.
I oni też nie dają na wszystkie komentarze reakcje z powrotem.
Nawet tego nie czytają w większości, bo on wypuści film i on to ma gdzieś, czy tam ktoś coś napisze do niego, czy nie. Tylko to puści i niech leci.
Kiedy ja zobaczę na filmików z YouTube'a i tam jest reklama, co ja robię tam środkowy ten reklam. Ja czytam komentarze. To jest też dla mnie edukacja. Jak to jest pisane? Albo środkowe linie, co oni naprawdę pisają tam. Bo ludzie nie mają, bardzo dużo ludzi nie mają pojęcia, co jest pisane środkowe ten linie. Tam muszą będą otwarty mózg. I ja nie mówię od otwartego mózg, od skalpel albo od ten wypadek, co Arnold Ehret miał. Taki wypadek.
Także tak to mniej więcej wygląda. Niestety. Dasz palec, urwią ci rękę. Co jeżeli chodzi o odpisywanie? Ja rzeczywiście nie odpisuję przez stronę z Facebooka, ani przez Messengera już. Tam rzeczywiście przestałem odpisywać. Jeżeli ktoś tam pisał i nie dostał odpowiedzi, jego wina, bo ja już mówiłem parę razy, że ja tam nie będę odpisywał i że zakończyłem tam całkowicie odpisywanie, bo tam jest jeden wielki bałagan, totalny bałagan i ja tego nie umiem tam ogarnąć. Tam są z tysiące wiadomości już i ja tego nie będę wracał z powrotem do tego, żeby to wszystko ogarniać, bo nie, w ogóle mi się ta forma nie podoba odpowiadania tam, bo mi się to po prostu nie podoba, ten cały system tego na tym, nieprzyjemnie się czuję w tym miejscu, żeby tam cokolwiek odpisywać, dlatego ja wyszedłem całkowicie z jakiegoś Facebooka, Messengera, mnie już tam nie znajdziecie w ogóle całkiem. Ona tam bywa na tym, ale ona tam bardzo rzadko bywa też, bo ona bardziej woli tam po Facebooku czytać, udostępniać jakieś inne rzeczy. To ona wszystko udostępnia, nie ja. Już to mówiłem ileś razy, powtarzam jeszcze raz. Także mnie tam nie ma.
I ten ludzie, którzy pisają na Facebooka, Seba to są bzdury. Przepraszam, ja jestem ten osoba w nasz dom, który robi udostępnione ten rzeczy, bo ja myślę, to jest bardzo ważne na was. A kiedy przyjdzie jeszcze taki komentarz, on Robię to udostępnione i tam jest ten słowo z bzdury. To znaczy, to nie jest trudno dla mnie i ja zostaw również na Facebooka. To nie jest problem dla mnie. To znaczy, ja mam większy czas na studio, na moje ciało, na nasze życie.
Tak. To robimy z wolnej woli tylko dla Was i nigdy nie chcieliśmy za to jakichś grubych kokosów otrzymywać, bo jakbym chciał, to bym poszedł w całkiem inne strony i by to całkiem inaczej wyglądało. Byłoby dużo, dużo więcej komercji tutaj wokół tego. Tak samo jak nigdy nie wziąłem jakichś kodów na jakieś sprzęty, które Wam polecam. Nie ma żadnego kodu w opisie, ani którego byście mieli podawać przy zakupowaniu tego urządzenia. Stąd też producent nie wie, czy to rzeczywiście przyszło ode mnie, czy od kogoś innego, bo on się reklamuje też w Google, on się reklamuje na Allegro, on się reklamuje też przez inne osoby przykładowo. Skąd on ma wiedzieć, że to akurat ode mnie przyszło? Może te pierwsze 2 dni kojarzy, jak wychodzi film i widzi, ale potem już, no skąd to ma wiedzieć? Jak ktoś kupi to za 2-3 tygodnie, mogło przyjść z reklamy Google'a, nie? Tak samo. Dlatego tutaj nie ma też jakiegoś kodu, nie mam sklepu z ziołami, który również mógłbym mieć, bardzo dobrze prosperujący, bo bardzo często nas o to pytaliście. Nie założyłem tego, bo nie lubię biurokracji i nie chce mi się tego robić z tą biurokracją, bo mam na to alergię. Wszystko ograniczam do jak najmniej formalnych rzeczy i nie zbieram jakichś milionów, bo mi one nie są potrzebne. I tak jak mnie za chwilę coś rozjedzie, jakieś auto czy coś, to tak tego nie wezmę ze sobą, po co mi to? Nie inwestuję też dalej w dom, dalej mieszkamy tak, że nam woda na głowę kapie czasami, jak pada deszcz. I też nie inwestuję w to dalej, bo po co?
My inwestujemy nasz czas na wasze wiedzę, to znaczy trochę edukacja.
Jedynie co staram się inwestować, to inwestuję w ten kanał, żeby ten sprzęt był cały dobry, żeby miał podstawową wiedzę dalej, szkolę się cały czas, doszkalam się, to też jest różnego rodzaju. I wspomagam też trochę inne osoby. Mamy takich parę bezdomnych ludzi, których również wspomagamy. Potrafimy im jakieś kurtki dać, nie wiadomo co jeszcze, jakieś rzeczy kupić, jakieś jedzenie załatwić, żeby mieli co jeść. Takie rzeczy. Normalna ludzka pomoc do tych. Zdarzyło już jest parę osób od was, które już od nas też sprzęt nawet dostały, ponieważ nie miały. Dostały wyciskarki, dostały sokowirówki, dostały blendery od nas. Też dostały za nic, za friko.
A później jestem chytry na samym końcu w komentarzu. <laughs> I tak to mniej więcej wygląda. Dobra, kończę ten temat, bo nie ma sensu dalej ciągnąć.
I to ten ludzi, który zobaczył teraz pierwszego raz, ja, to znaczy ona, jest jego żona.
Tak, to nie jest moja babcia, to nie jest moja matka, to jest moja żona. Bo to też już ciągle się powtarza. Wyprowadź swoją babcię na słońce, daj jej dobrze jeść. Oh my god. <laughs>
Ja decyduję, co ja chcę mieć na jedzenie. Kiedy ja nie chcę jem nic, no to ja nie jem nic. I ja jestem bardzo szybko, to nie znaczy, ja jestem agresywna, absolutnie nie. Ale ja jestem bardzo szybko na usun komentarze i blokować ludzi. Proszę bardzo.
Dobra, także tyle w tym temacie. Czasami warto pomyśleć, nim coś palniecie, bo możecie stać się gwiazdą kolejnego odcinka. <laughs> Tak jak ten komentarz i e-mail. Także tyle na dziś. Myślę, że troszeczkę wyjaśniłem sytuację, bo to nie jest już pierwsze takie coś, które nam się tutaj pojawiało w tym temacie. Także cierpliwość, czekanie. Ja zresztą w ogóle się zastanowię, czy to dalej będę ciągnął. Jak zniknie z opisu w kolejnych filmach, to znaczy, że postanowiłem, że nie będzie już do mnie kontaktu mailowego, bo mi się to i tak nie opłaca, według innego myślenia ludzi, bo inni są tacy chciwi, że myślą, że za wszystko trzeba mieć zapłacone. I po prostu im to do głowy nie dociera, że ktoś może coś zrobić za darmo. Także tyle na dziś. Pozdrawiam wszystkich chciwych, którzy nie mogą zrozumieć, że coś można za darmo zrobić, i tyle na dziś.
I chyba do następnego razu. Pa!